Dziś opowiem wam historię o wielkim zapaleńcu. Nikt nie może się z nim równać pod względem zainteresowań i wiedzy. Wielu uważa, że Leonardo da Vinci był jednym, <laughs> tak, jednym z mych przodków. Dziś nie da się tego dowieść. Lecz kiedy przyglądam się jego pomnikowi... <laughs> Oto i Włochy, koniec XV wieku, zwanego tu Quattrocento. Wśród licznych księstw wyróżnia się Florencja. Jej władca, Lorenzo de Medici, jest miłośnikiem sztuki i otacza artystów opieką. Wynalezienie prochu sprawia, że zamki tracą znaczenie obronne i zamienia się je w rezydencję. Gutenberg drukuje pierwszą książkę, Kolumb wkrótce odkryje Amerykę. Największy człowiek epoki, Leonardo da Vinci, opuszcza Florencję i rusza do Mediolanu w nadziei, że zaopiekuje się nim panujący tam Lodovico Sforza, zwany Il Moro.
I proszę cię, wuju, by moje 12. urodziny obchodzono wyjątkowo hucznie.
Gian Galeazzo, mój bratanek. Niczego nie potrafię mu odmówić. Teraz idź.
Ten dzieciak robi się coraz bardziej niegrzeczny.
W końcu to zwykły książę. <laughs> Cisza!
Mój bratanek nie będzie żył długo.
Podobnie, panie, jak wasz doradca. <laughs>
Czy to konieczne? Ty tutaj rządzisz, panie. Dzieciak nie może być groźny.
Tego nigdy nie można być pewnym. Tak?
Panie, o posłuchanie prosi Leonardo da Vinci.
Ten szaleniec? O nie, odpraw go stąd.
Tak, niech się wynosi. <laughs> Mogę polecić mojego kuzyna.
Lorenzo Medici twierdzi, że Leonardo to bardzo zdolny i utalentowany człowiek.
To prawda. Ale ten Da Vinci, posłuchaj, co on do mnie pisze. Najjaśniejszy panie... E? A, jest tutaj. Wiem, jak zbudować most mocny, choć lekki i przenośny. Co się tyczy oblegania, mam plany nowego typu platform, taranów, drabin i tak dalej, i tak dalej. Wiem, jak zrobić moździerz, co gradem kamieni zasypie wroga. Mam buty do chodzenia po wodzie i strój do chodzenia pod wodą.
Normalny wariat i tyle.
Zbuduję pojazd, który bez szwanku zniszczy wrogie zastępy.
To bzdury rojenia chorej głowy.
Konstruuje katapulty, machiny wojenne, jest muzykantem, architektem i rzeźbiarzem, no i malarzem.
I wariatem, ot co!
<laughs> Czy człowiek może być geniuszem w 36 dziedzinach? <laughs> Tak, to wariat.
I to głupi wariat, ciężko chory. Za to mój protegowany.
Z artystami to nie takie proste. Nic nie stracisz, panie, jeśli go przyjmiesz. No, może pół godziny. A możesz zyskać szansę, by twój dom wzniósł się ponad Medicich, Gonzagów, Viscontich.
O, ciekawe. A wiecie, taki geniusz może być zabawny. Sprowadź go tu.
Widzisz więc, panie, że podczas ataku koń z takim rynsztunkiem sieje popłoch w szeregach wroga. I do tego jeszcze ta wyrzutnia. Ma nieznaną dotąd moc rażenia, a konstrukcja kół zapewnia jej stabilność.
Potrafisz również rzeźbić i malować?
Maluję nie gorzej od innych, nic nadzwyczajnego. Namalowałem to kilka lat temu. Pierwsze nieudolne próby. Portretów też kilka zrobiłem. Ta dama to Ginevra Benci. Nie wyszła najlepiej, ale nie wszystko jest złe. Dobre światło, krajobraz.
Aha, aha.
Pracuję nad kilkoma płótnami. Żadne tam arcydzieła. To najnowszy obraz. Wciąż jeszcze nieukończony. Kosztuje sporo wysiłku. Oto projekt rozmieszczenia postaci. A to studia nad perspektywą.
Drogi signor da Vinci, skąd to bogactwo talentów?
To długa historia, mój panie. Nie wiem, czy mogę...
Aha, aha.
Jako dzieciak interesowałem się chyba wszystkim. Pewnego dnia ojciec kazał mi ozdobić drewnianą tarczę.
O! No, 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 synu! Cóż za niezwykła niezwykłość!
Niedługo potem znalazłem się we Florencji. Miałem uczyć się fachu pod okiem wielkiego artysty.
Verrocchio czuł się przytłoczony ogromem talentu swojego ucznia i przestał malować.
Nie. Och, moja pani, wyglądasz czarująco. <laughs> Ech, co za wdzięk! <laughs> Patrz, ktoś za nami chodzi. Czego on chce? A wielka rada, którą umieściłeś w konstytucji? No świetny pomysł, bracie, doskonały.
Tak, łatwo godzić przeciwieństwa, gdy jest się księciem i synem wielkiego kupca. Leonardo, co z moim obrazem?
Pracuję nad nim, panie. Pracuję nad nim. Mam problemy z kompozycją, których wciąż nie umiem rozwiązać.
Niczego nie umie doprowadzić do końca.
Później doszło do zamachu na życie braci de Medici, śmierci Giuliana i represji ze strony Lorenza. W tym czasie pracowaliśmy nad przepięknym posągiem jeźdźca. Ja i mój ukochany mistrz, Verrocchio.
Verrocchio, twórca pomnika Koloniego.
Nie wspomniałeś dotąd, że był twoim mistrzem. Chciałbym na koniu uwiecznić mojego ojca.
Verrocchio jest w Wenecji bardzo zajęty. Lecz jeśli pozwolisz, chętnie odleję z brązu pomnik. Ku wiecznej chwale twego ojca, panie.
Wspaniale, zgadzam się. Będziesz dla mnie organizował wszelkie uroczystości. Zostaniesz tu.
Nie mogę się doczekać.
Ciekawe, kto dziś reżyseruje spektakl.
I tak, drogie dzieci, Leonardo spędzał większość czasu w pałacu Sforców, na ich chlebie, organizując im rozrywki.
Ale znajdował czas na sprawy bardziej poważne, prawda?
No tak, rzecz jasna, mnóstwo czasu, a zwłaszcza na wielki pomnik jeźdźca. <laughs> Ach, ten pomnik. Leonardo będzie pracował nad nim przez 16 lat.
Wobec faktu, że moje prośby pozostają bez odpowiedzi i nie mając środków na utrzymanie, z żalem zmuszony jestem przerwać pracę, które raczyłeś, panie, mi powierzyć. Trudno, znajdę inne zajęcie. Perspektywa nie jest zła, a co do reszty, zacznę od nowa.
A, Leonardo, chcę ci zlecić coś pilnego. Obiecałem Cecylii Gallerani, że namalujesz jej portret. Bardzo wdzięczny model, nie uważasz?
Zaraza! Na Mediolan spadła zaraza! Ofiar są setki, tysiące!
Tysiące ofiar!
Nawet dziesiątki tysięcy. Niemal połowa mieszkańców miasta. To wszystko wina brudu, który tu panuje. Ludzie żyją w strasznych warunkach. Proszę, to projekt koniecznych zmian. 10 dzielnic, 300 tysięcy mieszkańców, szerokie ulice i system usuwania nieczystości przez wodę.
O.
Drogi można zbudować na dwóch poziomach. Jeden dla pieszych, drugi dla pojazdów. Można by nadać mu taki wygląd. Spójrz, panie. Piękne zwierzę, nieprawdaż? Napiszę więc traktat o tym koniu. I każę go odlać z brązu. W ten sposób łatwiej go ocenisz. Ale potrzebuję pieniędzy. Nie płacisz mi, panie, od przeszło 2 lat. Dobrze, skoro tak, zajmę się czymś innym.
Architektura, anatomia, inżynieria wojenna, mechanika, sztuka latania, geometria, nawet instrumenty muzyczne, konstrukcje zegarów, różne narzędzia. Nie sposób wymienić tego wszystkiego. Malował w wolnym czasie.
Wiem, jeszcze nie gotowy. Ale cóż począć? Tyle ciekawych rzeczy na świecie.
Leonardo adoptował Salajego, małego diabła. Chłopiec w pełni zasłużył na to miano.
Leonardo, jedź do Pawii, sprawdzisz stan murów miejskich. Zastanów się również, czy da się coś zrobić w sprawie tamtejszej katedry.
Pod wrażeniem zasobów biblioteki i niezwykłego zegara Giovanniego Dondi, Leonardo zapomniał o zleconych mu pracach.
Mistrzu Da Vinci, książę się żeni. Musisz wracać, by wszystko zorganizować.
To już rok 92. Krzysztof Kolumb odkrywa Amerykę, a Savonarola zdobywa Florencję. To nie jest już miasto Leonarda, a tym bardziej miasto Medyceuszów.
Wy, kobiety, obrażacie Boga nieskromnymi gestami, pozami i dekoltami. Jednak miecz pański już wisi nad wami, pamiętajcie o tym. Wy, Włosi, wciąż grzeszycie. Wasze matki, ojcowie, wasze dzieci też. Jesteście winni.
Takie rzeczy się działy?
A tak, nawet gorsze. Służba zaczęła szpiegować swoich panów, a dzieci donosić na rodziców.
Jak długo trwał taki koszmar?
Do czasu, aż papież Aleksander VI, przerażony wyczynami Savonaroli, poddał go ekskomunice. Tym papieżem był Borgia, ojciec całego stada dzieci i raczej marny wzór cnót. Jednak co papież, to papież. Teraz wypadki potoczyły się szybko. Kaznodzieja, który ogłosił się prorokiem, musiał przejść próbę ognia.
A co się działo z pomnikiem jeźdźca? Czy Leonardo go dokończył?
Tak, to dobre pytanie. Jakiś postęp był, niewątpliwie, ale zresztą zobaczcie sami.
Co niedobry, wygląda nie dość godnie. Wolałbyś, panie, w ruchu. Tego nie mogę zrobić. To kwestia równowagi. Ale to mógłbym. Tak, już wiem. Wykonam model. Przekonasz się, panie.
I nagle Leonardo da Vinci stał się znanym artystą.
Tak, postument, a obok cztery kolumny. Wszystko odlane z brązu.
To ciekawe, to ciekawe. Ile brązu na to trzeba?
Jakieś 80 ton.
Dostaniesz tyle, masz na to moje słowo. Ma wyglądać dostojnie.
Przynoszę wieści, mój panie. To poufna sprawa.
A tam dostałem informację, że twój bratanek w Neapolu spiskuje przeciw tobie. A król Neapolu ma zamiar osadzić go na tronie w Mediolanie.
Wiem, co należy zrobić. Wyślę wiadomość do króla Francji i przypomnę mu o jego prawach do Neapolu. Ostudzę gorące głowy. Podejdź. Słuchaj.
W roku 1494 książę Gian Galeazzo nagle umiera.
A, tutaj są.
Saj! Chodź tutaj, chłopcze. Gdzie się podziały rysunki przedstawiające rower? Przepadły. Chcę je mieć i to zaraz. Znowu mnie okradasz. Co za chłopak.
3 stulecia trzeba było czekać, nim świat ponownie zobaczył coś przypominającego rower.
A, Leonardo, dowiedziałem się właśnie, że brąz już do nas jedzie.
Leonardo, twój brąz na pomnik. Niestety, Lodovico nie da go nam. Wysłał go Francuzom, by odlali zeń armaty. Bardzo mi przykro.
100 kompletów igieł po 400 sztuk w ciągu godziny, to znaczy 480 tysięcy w ciągu dnia. 5 sł za 1000, co powinno dać 60 tysięcy dukatów. No to dobry interes.
A, Leonardo, dobre wieści! Lodovico chce ci coś zlecić. Chodzi o fresk Ostatnia Wieczerza.
I dodaj trochę trawy, białko i parę kwiatów czerwonych. Czegoś tu brak, chyba śmietany i sadzy.
Wspaniale, Leonardo, ale przeor narzeka. Mówi, że strasznie długo to trwa.
To powiedz mu, panie, że wciąż nie znajduje twarzy dla Judasza. Ale skoro tak mu śpieszno, namaluję jego. Tak, a ten też jest niezły.
Tylko bez takich.
Dość tego, czas coś zrobić. Sen i śmierć coś musi łączyć. Do pracy! Coś nie tak.
Lodovico il Moro ściągnął do Włoch wojska francuskie, które zajęły również Mediolan.
I po co mu to było?
Jazda!
Zdradzony przez wszystkich Lodovico zakończy życie we francuskim więzieniu. XV stulecie dobiegało końca. W tym czasie Gutenberg zbudował maszynę drukarską, Turcy zdobyli Konstantynopol, a Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę. Leonardo da Vinci opuszcza Mediolan. Przybywa do Mantui, gdzie Izabela d'Este zamawia u niego swój portret. Gdy Wenecji zagrażają Turcy, Leonardo wymyśla fortel, dzięki któremu turecka flota wpada w pułapkę. W Romanii pełni funkcję architekta i inżyniera Cezara Borgii. I znów we Florencji trochę szkicuje i maluje arcydzieło, a inne ulega zniszczeniu. Zaczyna portret Giocondy. Ktoś słyszał o nim?
Mona Lisa! Mona Lisa!
Leonardo znajdzie czas, by wymyślić nową broń, a także na anatomię, latające maszyny, architekturę, zegary, machiny wojenne i obronne, przędzalnie, mechanizm zmiany biegów, podnośniki, wiertarki, pompy wodne, wciągarki, łożyska kulkowe, <laughs> jeszcze.